Kształcenie, sport akademicki.
Wyjazdy w ramach programu Erasmus, zasady rekrutacji.
Zakwaterowanie, życie studenckie.
Poznań, Politechnika Poznańska.
Wychodzimy naprzeciw Waszym oczekiwaniom w zakresie wyboru kierunku studiów.
Jest pandemia, ale chcemy, abyście mieli możliwość zapoznania się z ofertą kształcenia na wszystkich naszych wydziałach.
Dlatego właśnie przygotowaliśmy Piątki z Politechniką.
W każdy piątek w marcu zapraszamy Was na spotkania online.
Zaprezentujemy Wam całą uczelnię oraz wszystkie kierunki kształcenia.
Każdy może wybrać jedną z 9 równoległych transmisji, zadać trudne i jeszcze trudniejsze pytania.
Nasi nauczyciele oraz my, studenci, opowiemy Wam o zaletach, ale też o trudach studiowania.
Dowiecie się o możliwości rozwoju kariery w trakcie nauki, a także po jej zakończeniu.
Piątki z Politechniką. Spotkajmy się w sieci. Wybierz dogodny dla siebie termin.